Postaram się to zrobić jak najszybciej i jak najprościej się da. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Mati, a ja Was witam w kolejnym filmie, kolejnym z wielu, które pojawiały się tutaj na YouTubie moim, aczkolwiek od 11 miesięcy nie pojawił się żaden. Można powiedzieć, że przez ostatni rok byłem kompletnie martwy w internecie, a to wiąże się z tym banem, który dostałem i na TikToku, i na Instagramie, o którym mówiłem w poprzednim filmie i tam bardzo dobrze to wytłumaczyłem. A przynajmniej tak mi się wydaje. I teraz chcę tu pogadać o tym, jaki jest aftermath tego zdarzenia, bo jak widzicie, przez bardzo długi czas nic nie wstawiałem i przez bardzo długi czas ledwo cokolwiek wstawiałem na moim TikToku. Właśnie tym nowo założonym. Od razu na samym początku, jeśli są tutaj nowe osoby, to właśnie odsyłam do tego poprzedniego filmu oraz również odsyłam do mojego nowego Instagrama, już od roku, i nowego TikToka. Będą mniej więcej tutaj się Wam pokazywały. Jak i oczywiście pewnie znajdziecie je w opisie. A więc dobra, dostałem tego bana na Instagramie i dostałem tego bana na TikToku. I na samym początku próbowałem to naprawdę mega fajnie odbudować. Aczkolwiek spotkałem się ze ścianą. I tak to mniej więcej wygląda na początku. Bo warto zaznaczyć, że swoje konta w mediach społecznościowych budowałem około 4 lata. 4 lata codziennego wrzucania po naprawdę dużo TikToków, bo gdy byłem młodszy, to miałem tak dużo zapału do tego i tak dużo pomysłów, że po prostu leciały mi te pomysły cyk, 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 cyk i już mam 10 TikToków dziennie. Moja iskra kompletnie wygasła wtedy, kiedy dostałem te bany. No bo realnie musicie sobie wyobrazić, to była moja praca i nagle w przeciągu tygodnia tracę jedno i tracę drugie. Naraz. Można to mniej więcej porównać do tego, jakbyście pracowali gdzieś bardzo długo, zajebiście by się wam pracowało i mielibyście to jako jedyny wasz cel, żeby w tej pracy się odnajdywać i awansować. I nagle zostajecie wyjebani na zbity ryj, bez kompletnie możliwości zrobienia czegokolwiek i jeszcze wam mówią: spierdalaj, w tej pracy już nie będziesz pracował i musisz sobie znaleźć zupełnie coś innego lub próbować od samego dołu. No łatwe to na początku nie jest. I tak jak ja spotkałem się z tą ścianą, to naprawdę przez długi czas próbowałem się podbudować, że wszystko będzie dobrze, że faktycznie wszystko to wróci. Aczkolwiek z mijającymi tygodniami, z mijającymi miesiącami po prostu miałem taką padakę na bani, gdy widziałem, że te numery nie istnieją w porównaniu do tego, co miałem i że faktycznie to nie idzie, że ludzie nie pamiętają i nie mogą mnie po prostu zobaczyć, no bo moje konto im się nie wyświetli. A jak się komuś nie wyświetlę, to tak z bani no nie będzie myślał, że kurde, co tam u Matiego, może wbije. No bo na tym to mniej więcej polega. Codziennie dodajesz filmy, aby codziennie ludzie widzieli cię, mieli cię ciągle w głowie. I po tym, jak widziałem, że naprawdę ciężko jest to zrobić, to powiem wam, że ja zawsze byłem tym, który powie, że depresja nie istnieje, że to jest coś mega głupiego i jak w ogóle tak można, ale kurwa, jest tragiczna, naprawdę. Ten rok był szczególnie chujowy dla mojego całokształtu i dla mojego rozwoju życiowego, przez to, jak właśnie byłem w tym głęboko. Progres na siłowni nie istniał. Był mega regres. Mimo że faktycznie dodawałem, że chodzę na siłownię i mimo że faktycznie trenowałem, to było to może trenowanie 3 razy w tygodniu i to tak max. Chodziłem na trening, stwierdzałem, że jednak mi się nie chce i po prostu wychodziłem z siłowni i wracałem do domu. Pojebane. Moje jedzenie wtedy było w ogóle kompletnie z innej beczki niż powinno być jedzeniem osoby, która chodzi na siłownię i chce osiągnąć jakiś cel. Po prostu tak mnie to psychicznie wszystko zjadło, że się mniej więcej nad sobą użalałem na tyle, żeby się poddać. Z punktu widzenia mojego dzisiejszego uważam, że jest to coś, co musiało się zdarzyć po tych banach, bo inaczej bym się nie mógł odbudować na tyle dobrze, na ile jestem odbudowany teraz. Znowu załapałem tą iskrę, znowu chodzę na siłownię ciągle. Jestem na redukcji powiedzmy od lutego, tylko że to tak wyglądało, że większościowo nie byłem faktycznie na tej redukcji. Przez to, jak wyglądało to jedzeniowo, przez to, jak się czułem, bo nie pamiętam dokładnie miesiąca, w którym dostałem te bany, ale bodajże był to listopad, mniej więcej coś w tym stylu, może nawet chwilę wcześniej, bo ten Instagram to serio dużo wcześniej był zbanowany, ale go potem odzyskałem, później go znowu straciłem, już na amen, więc właśnie ten okres taki 3-miesięczny po tym był ultra najgorszym okresem mojego życia i naprawdę nie polecam. Myślę, że straciłem kupę mięcha, jaką miałem na sobie nabudowaną i później pseudomasą najebałem strasznie dużo tego tłuszczu. Od ponad 3 tygodni już regularnie, codziennie wrzucam przynajmniej jednego TikToka i staram się tego trzymać, aby po prostu zbudować sobie tą zajebistą rutynę, aby było to już normalnie w mojej głowie, że faktycznie trzeba coś robić. I też dlatego nagrywam ten film na YouTubie, żeby zacząć od nowa. Jak właśnie wrzucałem te TikToki i czasem coś tam mówiłem, że będzie powrót sylwetkowy, i tak dalej, to były te komentarze. One mnie dotykały. Ja mniej więcej się nigdy nie przejmowałem hejtem, ale kurczę pieczone. I to też nie tylko był hejt, to była konstruktywna krytyka u niektórych, że powrót, jaki powrót? Że co chwilę mówię o tym powrocie. I to mnie wtedy dotykało bardzo, no bo kurwa no. Ludzie nie stawiają się w butach innych osób i po prostu coś takiego piszą, ale też, żeby już teraz nie użalać się nad sobą oczywiście, no to po prostu bierzemy się do działania. Sumując to wszystko, to był naprawdę tragiczny okres. Zajebałem ultra downgrade'a, jeśli chodzi o siłownię, o życie, o wszystko, ale nie mówię, że już wracam, albo że zaraz wracam, tylko wróciłem już do takiego faktycznego grindu. Wrócić sylwetkowo dalej muszę, ale wydaje mi się, że nie jest aż tak źle, jak było. Tutaj postaram się wrzucić Wam parę przebitek, jak mniej więcej wyglądałem na przestrzeni roku, a zaraz pokażę mniej więcej, jak wyglądam teraz. Waga teraz jest około 78-77, no i punkt przewodni teraz moich treningów to redukcja, bo nie mogę się doczekać, aż będę w kurwę wycięty, żeby potem zrobić takiego lean bulka, że to szok. Ale dosyć tego ciągłego pierdolenia i przejdźmy po prostu do kluczu programu, czyli to, co teraz jem i jak trenuję. Lecimy na trening klaty. Dziś zjadłem już dwa posiłki. Na pierwszy posiłek po szkole był twaróg, jogurt, trochę erytrytolu. Później były dosłownie 4 ugotowane jajka. Tyle. A teraz mamy taki przedtreningowy potwór. Mniej więcej 1000 kalorii. Mamy tutaj 210 gramów indyka. Spód od pizzy, trochę takiej innej musztardy, dwa kawałki sera i ketchup. Makrosy oczywiście będziecie mieli na ekranie, jak i makrosy całego dzisiejszego już dnia. Zajebista szama, ja właśnie lubię trochę więcej jeść później w ciągu dnia niż w szkole, bo po prostu w domu ciągle mi się chce jeść. Ja się zajadam i widzimy się już na przygotowaniu na siłkę, a bardziej w moim aucie. Posiadanie swojego własnego auta to jest naprawdę coś zajebistego. Może niekoniecznie tego auta, bo ten chrupek się jebie bardziej niż dupa prostytutki. I nawet teraz pewnie słyszycie, jak tam jakieś plastiki trzeszczą, jak zaraz silnik będzie trzeszczał. Naprawdę, no nie jest optymalnie. Też po treningu, jak już się ściemni, to na pewno pojedziemy na myjnię, aby też Wam pokazać mniej więcej dokładnie, jak wygląda to auto, no i jakie mam życiowe plany dalsze na auto. Mam tutaj za sobą przedtrenkę Thor plus Vitargo GymBeama.
którą będę brał właśnie przed treningiem. Już zaraz tak na podjeździe na siłowni robimy klatę, zacznę sobie od hantli i w sumie spróbujemy zrobić hantle, których na serię jeszcze nie robiłem, czyli 40, bo zawsze mniej więcej robiłem 32,5, 35, ale w sumie warto spróbować, jak ta 40 poszłaby na serię. Szczerze jestem mega nahypowany na ten trening, bo w chuj na niego czekałem. Strasznie chcę zrobić już tą klatę, triceps, bareczki, żeby to tutaj ładnie, bardzo wszystko się spięło. Mam ze sobą statyw, mam ze sobą mikrofony i szczerze, bardzo dawno nie nagrywałem na siłowni czegoś takiego, co będę nagrywał dzisiaj, no bo ostatnimi czasy, czyli ostatni rok mniej więcej, no nie czułem się jakoś mega komfortowo z tym nagrywaniem na siłce, ale trzeba właśnie wyjść z tej swojej strefy komfortu, bo trzeba gonić marzenia, kurwa. Nie ma co, naprawdę, bo bez ustanowionych celi i bez tych marzeń, do których dążycie, no to nic nie macie. Ja już się teraz skupię na jaździe, mniej więcej i tak się na niej skupiam, ale no widzimy się już na podjeździe na siłowni ze zgaszonym silnikiem. No więc ładujemy tą przedtrenkę z GymBeama, oczywiście przypominam kod Mati5 i tak jest to reklama, żeby UOKiK nie dowalił się moich ostatnich 10 zł na koncie. Biorę ją i od razu zaczynamy siłówkę. Mniej gadania, więcej robienia.
Call me when you need some help. You know I'm with you. You're beautiful just as you so. The boy's a kisser. You better fucking treat her well. 'Cause I promise God for her I'd go to hell. Don't think I'll ever go.
Złamana ręka. Koniec trenowania trójboju i redukcja. I nie wiem, chyba jakieś po prostu ogólne zmęczenie, bo nie jestem idealnie zregenerowany po ostatnim treningu klaty. Wiem, że chuja słyszycie, ale z tymi ciężarami teraz jest chujnia. I tak jak widzieliście na ławie, z tą ręką prawą jest strasznie chujnia. Coś się staram z nią robić ostatnio, ale kurde, miałem ją złamaną rok temu. Chuj chodzi. Robimy barki teraz. Coś czuję, że jest zasadzka szykowana na mnie. Tam stoi Mercedesik. Tutaj stoi policja, ale spokojnie, wszystko już naprawiłem i dowodu zabrać mi nie zabiorą.
Dobra, jak widzieliście, trening skończony. No, 5 mocnych, szybkich ćwiczeń, które zrobiłem mega mocną intensywnością. Ta ława i te hantle. Nie wiem. Zwala to na niewyspanie i na to, że serio byłem niezregenerowany na klacie. Ale już chuj. Pompa mega fajna wyszła i jestem mega zadowolony z tego treningu, więc odpalam furkę i jedźmy teraz w ogóle wam ją pokazać. Więc dobrze, zacznijmy od tego, jak prezentuje się ten skurczybyczek. Jest to Mercedes W203 Sport Coupe. Ze sportem to dużo nie ma tutaj wspólnego, ale mniej więcej tak właśnie on się tutaj prezentuje. Jest w deszczu, więc no kurde, mycie auta teraz nie jest najbardziej optymalną rzeczą, aczkolwiek jest ultra, mega upierdzielony pod tą taflą deszczu. Więc tak czy tak, fajnie, że go sobie teraz umyję, bo już naprawdę długo go nie myłem. Jak już wszystko będzie ogarnięte, no to pokażę go mniej więcej od środka bardziej niż pokazuję go teraz. Ale no, jak na takiego starego dziadka nie jest to najgorsze auto, no ale powiem wam później, jaka z nim jest historia. Pararim, pararum. No to dobra, co było w nim nie tak? No trochę było w nim nie tak. Trzeba było sporo, sporo wymienić. Auto kupiłem tanio, więc włożyłem drugie tyle. Ale no, jako pierwsze auto wydaje mi się, że byłoby ultra zajebiście, gdyby właśnie nie było żadnych w nim usterek, takich jak częsty wyskakujący check engine i tak dalej. Bo no teraz muszę wymienić cewki. Mam nadzieję, że nie będę musiał wymienić wtrysków paliwa, bo kurde, trochę, trochę jest to kosztowny interes. Jeśli miałbym jakoś dłużej nim pojeździć, to pewnie też bym na przykład zrobił tak, żeby nie było rdzy w kilku miejscach, żeby nie było kilku mniejszych wgniotek i też obszyłbym kierownicę, bo jest paskudna. Kosztowałoby to jakieś 4-5 stówek, ale wyglądałaby naprawdę fajnie. Dobra, starczy. Ogólnie to nie brałem nic, żeby go suszyć, no bo i tak będzie przez noc padać. Chciałem po prostu wbić na myjnię, żeby wam go pokazać. A i tak by się zmoczył w drodze do domu. Więc jeszcze ostatni raz, teraz umyty i świeci się jak psu jajca, więc trochę w lepszej okazałości. Więc widać w ogóle, jaka jest różnica między jedną a drugą lampą. Ja pierdzielę. Mimo że to kiedyś polerowałem, to tak czy tak nie wygląda to najlepiej. Starałem się, no ale kurde, takie życie. W tym aucie mniej więcej to, co mi się nie podoba, to to, że jest właśnie ten taki skrócony tył.
I no to jest kurde Sport Coupe, więc tak było. W W209 w chuj mi się bardziej podoba. Mega ładny jest. A teraz, tak jak mówiłem, pokażę Wam środek. Ma 275 tysięcy przebiegu. Ja przejechałem na nim 7055, jak widzicie tutaj. No i ta kierownica. No kurwa, to wygląda, jakbym, nie wiem, albo się wgryzł w to zębami, albo to wyszarpał. No i ogólny stan tej kierownicy właśnie tak wygląda. Jest to no stara kiera i wymaga przeszycia. Środek mogę powiedzieć, że jest dosyć ładny. Ten taki kolor, który mniej więcej mi się podoba. Wszystko jest tutaj w skórze. Mamy tutaj pseudoradyjko, a najlepsze co jest, to transmitter, bo bez tego to bym nie jeździł. Jest to automat, więc ma dużo zalet, ale też dużo wad. Z tyłu trochę mniej miejsca, ale i tak 5 osób w tym aucie się zmieści. No i klucz programu, to co mi się serio podoba w tym aucie, to ten panoramiczny szyberdach. Otwiera się i gdy jest otwarty, to naprawdę wygląda fajnie. Ale no nie chcę mieć tego auta mega długo, no bo czegoś tu mi jednak brakuje. Więc trzeba będzie mocno przygrindować, żeby za jakiś czas, nie wiem, może rok, coś w tym stylu, pokazać Wam nową, lepszą furkę niż ta. Takie są cele. Więc grindujemy, nie zatrzymujemy się i lecimy kurwa po swoje. A ja naprawdę bardzo dziękuję Wam za oglądnięcie tego materiału. Mega mi miło wszystkim, którzy tutaj do tego momentu dotrwali i widzimy się w następnym, bo teraz będą już następne.